Siemanko, z tej strony Sagan i bardzo serdecznie zapraszam Was do kolejnego odcinka, w którym przetestujemy sobie taką oto zabawkę. Jest to Gunstock do V R. Tu, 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 tu. A więc zaczynamy. Przedstawiam Wam Gunstocka do V R Oculus Quest dwa. W tym filmie pokażę Wam, czy warto zakupić sobie taką zabawkę, czy ona bardziej pomaga, czy przeszkadza nam w rozgrywkach. Tego właśnie dowiecie się w tym filmie. A więc może tak. Tak prezentuje się cały oto ten Gunstock. Nie wiem, czy widzicie go dobrze, o może tak trochę światło na niego pada. Składa się on z pięciu elementów. Przód, tył, kolba, sznureczek, który jest tutaj zawiązany oraz dwa łączniki do padów, które no można odczepiać. I teraz Wam właśnie pokażę, w jaki sposób. Widzicie, to stoi w miarę sztywno, wiadomo, pracuje sobie, bo to jest plastik, ale w momencie, kiedy przekręcimy sobie pada, słychać zatrzask i odczepiamy go sobie. On tutaj w środku ma taki magnezik, możecie sobie zobaczyć. I ten magnes jest również w tym miejscu. I w momencie, kiedy mamy gogle na oczach, my nie widzimy tego karabinu, więc musimy go w miarę dobrze przycelować i przekręcić. Bo jeżeli go nie przekręcimy, to on będzie całkiem łatwo nam stąd wychodził. Dlatego zatrzask, siedzi sztywno, drugi pad dokładnie to samo. W sumie teraz nie przemyślałem jednej kwestii, bo ten sznurek jednak będzie bardzo przydatny w rozgrywkach, bo w sytuacji, kiedy oczywiście przeładujemy broń lewą ręką, tutaj sobie te wszystkie cyrgiele ba-, w broni załatwimy, no to jeżeli chcemy wyciągnąć Glocka, no to cholera, musimy użyć prawej dłoni. Więc wyciągamy, broń sobie wisi, my wyciągamy sobie Glocka, no bo strzelamy z prawej ręki, no i lewa ręka wtedy też się przyda, żeby tą broń chwycić w dwie dłonie. Zresztą sami zobaczycie, że no jest ogromna różnica, jak się strzela z jednej ręki, a z dwóch takiego właśnie oto Glocka. Co dalej? Może powiemy o cenie. Ja się trochę wyfrajerowałem, kupiłem go za dwieście dwadzieścia złotych z przesyłką. Wy możecie taki sprzęt nabyć za sto siedemdziesiąt dziewięć złotych i link Wam zostawiam tutaj na dole pod filmem, żebyście mogli sobie od razu takie coś zakupić. Ale zanim kupicie, to obejrzyjcie film do końca, czy właśnie warto go kupić, czy on bardziej nam tutaj pomoże, czy będzie przeszkadzał w celowaniu, strzelaniu i ogólnie reagowaniu w jakichś tam ciężkich, szybkich sytuacjach. Także widzimy się w trzech grach: Onward, Contractors oraz Gun Club V R. No to są F P S-y, wiadomo, strzelanki, nie będziemy testować tego urządzenia grając w ping-ponga czy płynąć kajakiem oczywiście. Także do zobaczenia, widzimy się w grach.
No więc dobra, moi kochani, jak widzicie, jesteśmy już w grze Onward. Włączyliśmy sobie na razie na spokojnie, żeby poćwiczyć sobie e, ogólnie wkładanie tych padów w ten karabin. Włączyliśmy sobie na spokojnie, bez wrogów. Jak widzicie, broń nam nie wisi. Teraz mam odłączone oba pady. Zobaczymy, ile się nam z tym zejdzie. Poczekajcie, tak idzie broń. Dobra, jeden chyba siedzi. Drugi siedzi, ok. Bierzemy broń. I posprawdzamy sobie, jak nam idzie strzelanie. Może najpierw sobie stańmy tutaj i będziemy sobie przymierzać tak, że zmienimy sobie celownik. Ojeju, gdzie to jest? Ach, dobra. Celowanie w znak stop. Dobra, może niech linią będzie zza samochodu, żeby było sprawiedliwie. Robimy test. Ładowanie. Wkładamy. O, jest całkiem nieźle. Ej, no powiem wam, że te ręce całkiem sztywniutko. Spróbujemy z innej pozycji, żeby nie było, że pamięć mięśniowa. No dobra, a w takim razie spróbujmy może bez tego karabinku. Uwaga. No, troszkę. Uwaga, start. A. I tak się właśnie ginie na wojnie, moi drodzy państwo. Uwaga, start. O kurde, nie złapałem tego. Uwaga, start. No, <laughs> widzicie? Ja tutaj bardzo niewiele ruszam tą ręką, a ten celownik po prostu dyga. Tam jest dużo sztywniej.
Ale za to przeładowywanie na pewno sto razy szybciej. Hmm, okej. No i zobaczcie, tu wyciągnięcie Glocka. Kończy wam się magazynek. Pam, pam. O, miałem wam właśnie to pokazać. Strzelanie z jednej ręki. Jaki odrzut. Dwie ręce. Widzicie to? Dwie. Jedna. No to jest po prostu różnica kolosalna. No dobra, weźmy z powrotem karabin. No na pewno przy dłuższym celowaniu, widzicie, ta, ten celownik siedzi. Dobra, Glock. No mógłbym to ewentualnie zrobić w ten sposób, że już nie odpinam drugiej broni, drugiej ręki, ona cały czas siedzi. Eee, jak się... Już widzę, że czasami ta broń się trochę gubi. No ale imersja jest sto razy lepsza. No i dobra, skończyły nam się magazynki. Zobaczymy, jak sobie poradzimy z przeciwnikami. No dobra, jesteśmy. Pady mam już podłączone.
A, zapomniałem o tym. Pady mam już podłączone. Ciekawą rzeczą, którą znalazłem w menu, jest to, że możemy sobie kalibrować, jak ta broń ma, czy ma być wyżej, czy niżej. Możemy sobie ustawić do Gunstocka. To jest naprawdę całkiem spoko. Jestem ciekawy. O, widzicie, czasami ta broń... Jestem ciekawy, czy w pozostałych grach też tak będzie. Widzimy wrogów. Pojedynczy ostrzał. Chyba mnie nie widzą. Dobra, tu mamy wroga. Fuck. Tamci mnie zobaczyli, okej. Tu zaraz się zjawią następni, więc szybko dzida. Kurwa, taki niski jestem? Idziemy sobie do budynku. Nauczyłem się w Onward już jednej rzeczy. Że jak strzelasz z jednego miejsca, to z niego spierdalaj. Ciężko, naprawdę ciężko powiedzieć. Strzela się zupełnie inaczej. Te ręce przede wszystkim są lżejsze i czuję, że chociaż mimo i tak mam tutaj wmontowane te magnesy. Pasek. Jest. Single fire włączony. Skąd to? Skąd? Dobra, szybki zastrzyk. Nie widziałem, skąd strzelają. Dobra, jest tam.
Pięknie. No. Spróbujmy jeszcze raz bez. Wrogów mieliśmy bardzo blisko. Więc trzeba się pilnować. No ale w sumie jak mam te plastiki... Skąd, skąd, skąd? Słyszę, nie widzę. O kuźwa. No widzicie, ciężko tutaj zrobić jakikolwiek kompromis. Wydaje mi się, że chyba nawet lepiej strzela mi się bez. Spróbuję sobie zagrać bez. Chyba naprawdę i te ręce są dużo lżejsze. Single fire. Nie ma tu szmaciarzy. I to przeładowywanie szybciutkie. Mam tu pilne wyjście? Zajebiście. O, te kurewki się zlecą zaraz. Już słyszę kroki.
O ty. I tak właśnie zginąłem. Dobra, sprawdźcie sobie następny tytuł. Jak sobie radzi oto ten Gunstock. O. Siemano, to znowu ja. Tym razem sprawdzamy grę Contractors. E, widzieliście to? Gościu, kurwa, nie chcę dostać w łeb. Ogólnie pobawiłem się trochę w ustawianie i to, co zobaczycie tu, to jest totalna porażka. Jak widzicie, też yy, związałem sobie ten sznurek, no bo jednak dużo większa mobilność z tą bronią jest, nic mi tutaj nie wadzi, nie przeszkadza, ale teraz co zobaczycie, to jest kurwa porażka. Idziemy sobie zobaczyć to może na strzelnicy. Patrzcie. Gdzie to tu się odkurwia? Nie, coś po prostu blokuje tego. Nie wiem, czy gogle tego nie widzą. Ale w Onwardzie w ogóle takiego problemu nie było. No zobaczcie, to się gubi. Nie wiem, czy to jest kwestia ustawienia. No ale tak się grać nie da. Ach. trzydzieści dwie sekundy. To teraz Gunstocka odstawiamy sobie. Nie da się w ogóle totalnie. I lecimy. czternaście sekund. Ponad dwa razy lepszy czas. Naprawdę. Ja nawet nie chcę próbować jeszcze raz, bo ja widziałem, jak to wygląda. No dobra, tutaj automat, to wiadomo, że dużo szybciej. Ale tam ta broń w ogóle ucieka, gubi się. I nie wiem, czym to jest spowodowane, spowodowane, bo tak naprawdę zobaczcie, te plastiki też tutaj zasłaniają, a mimo to ta broń odnajduje się tutaj świetnie.
Nie mam kurwa bladego pojęcia, dlaczego się tak dzieje. W Onward w ogóle nie było tego problemu. W ogóle. Czasami gdzieś tam przy celowaniu, przy samym celowniku, ona faktycznie gdzieś tam blokowała się delikatnie, ale to, to szło szybko wy, wy, wyregulować. A tutaj no po prostu tragedia. Jest tragedia. Myślę, że nawet nie ma sensu robić dalej testów, bo jesteśmy na przegranej pozycji z miejsca. Dobra, włączyłem sobie. Zobaczcie, co tam biegnie. Nasz nowy kolega. Bo on mi stąd szmato. Słyszę, biegną, biegną. Lecą. No i ta mobilność. No zobaczcie, ile mi tutaj naprawdę potrafi, powiedzmy, czacha, tak? Nawet nie chcę wiedzieć, ile w tym Gunstocku by mi to tutaj zajęło. O ile, o ile w samym tak naprawdę Onward tam jest gra dużo wolniejsza. Jak tutaj, tu się wszystko szybko dzieje. Tu w Contractors, jeżeli mamy przeciwników, tu ganiają nas psy jeszcze dodatkowo. No to różnica jest kolosalna, naprawdę. Nie ma co robić dalej testu, dlatego sądzę, że powinniśmy przenieść się do następnej gry, takiej jaką jest Gun Club V R.
Także lecimy. Ziomeczki. No i witam teraz w Gun Club V R. Zaczynamy sobie rozgrywkę z Gunstockiem i zobaczymy, czy ta rozgrywka nada się do tej gry.
Three, two, one, engage.
Yy, czy ten Gunstock.
Reload!
Oho, łapię za magazynek. Niestety, a jakbym to złapał w ten sposób. Ojej.
Reload! Perfect.
Już widzę, że bardzo ciężko. Chyba, żebym mógł w ten sposób złapać. Też broń się zawiesza.
Reload! Three, two, one, engage. Reload! Yeah! Reload!
Ale zes.
Perfect reload. Reload!
Tak więc, moi drodzy, po tych trzech grach czas na podsumowanie, czy warto kupić sobie oto takiego Gunstocka na V R. W mojej opinii nie warto. Nie warto kupować sobie, bo jak widzieliście, można sobie z nim fajnie poradzić chyba jedynie tylko w Onward i nie jestem pewny, bo dwie pozostałe gry odpalałem w systemie Oculusa, przez aplikację Oculus. Natomiast Onward był przez Steama i nie wiem, czy po prostu lepiej sobie z tym radzi, z odnajdywaniem kontrolerów, czy to jest wina gry, czy to jest wina systemu, czy to Steam, czy Oculus. Nie mam pojęcia. Może to też moja wina, chociaż bawiłem się dobre czterdzieści minut na to, żeby jakoś yy, ustawić sobie tego Gunstocka w tych grach. Myślę, że dużo winy jest te, też z mojej strony, jak to idzie ustawić. Same użytkowanie tego. Czy to na tyle pomaga, żeby mieć przewagę w grach? Sądzę, że nie. Jakoś tam pomaga przycelować, ale sądzę, że też trochę techniki, trochę treningu na samych kontrolerach i będzie bardzo porównywalnie. Widziałem na zawodach w Onward, że właśnie niektórzy są zwolennikami, a inni przeciwnikami i nie korzystają z tego, więc ja chciałem po prostu przekonać się to na własnej skórze. Daje fajną imersję, daje fajny ciężar, jakbyśmy tą broń naprawdę trzymali, jest taka sztywna. Bez tego sznura na szyi dosłownie gra się o sto razy lepiej, mimo że do fakt, de facto musimy cały czas trzymać go wtedy w ręku jednym, jeżeli Wykorzystujemy drugą rękę do czegoś innego. Także reasumując, ja bym drugi raz tego nie kupił, chociaż na pewno w Onward będę się tym bawił. Contractors nawet nie siadam, siedziałem, tak jak mówię, czterdzieści minut, próbowałem to skalibrować. Można tą sobie broń wtedy ustawiać, czy ona będzie wyżej, czy niżej, czy bliżej. Musiałem to zrobić, bo na początku w ogóle też tak jak podobnie w Gun Clubie chwytałem za magazynek, w Gun Clubie nie mogłem tego wyregulować, albo nie mogłem znaleźć tych ustawień. Dlatego uważam, że do Onward jak najbardziej, do reszty gier na, nawet nie będę tego sobie montował, nie? Także tyle z tej recenzji. Mam nadzieję, że podobał Wam się film. Jeżeli Wam się podobał, to zasubskrybujcie. Dajcie komentarz na dole, w jakiej grze jeszcze mógłbym sprawdzić tego Gunstocka. I czy podobał Wam się film oczywiście. A teraz żegnam się z Wami. Do zobaczenia w następnych filmach i
Na razie, trupki.